Cześć kochane dzieciaki, z tej strony Serduszko Kwiatuszek. O tak, tak mam właśnie na imię. Ładnie, prawda? Och, kochane dzieci, ale miałam dziś wspaniały dzień, mówię wam. Od rana fruwałam między przedszkolami, parkami i placami zabaw, zaglądając do małych serduszek. Tak właśnie, do waszych. Wiecie, że jestem takim małym serduszkiem, które zbiera uśmiechy i dobre uczynki? Gdy ktoś podzieli się zabawką, przytuli koleżankę, pomoże tacie nakryć do stołu, ja to wszystko widzę i moje różowe policzki aż się czerwienią z radości. Dziś podpowiem wam jedną z moich ulubionych ciekawostek. Czy wiecie, że miłość to nie tylko buziaki i przytulaski? Czasem miłość to posłuchanie kogoś, kto ma zły dzień, powiedzenie przepraszam albo narysowanie laurki dla babci bez okazji. A teraz czas na moją serduszkową zagadkę, co nie waży ani grama, a może ogrzać całą salę. Pomyślcie, pomyślcie, podpowiem, że to coś, co dajesz innym, nie tracąc go samemu. Już wiecie? Oczywiście uśmiech. Dziś odwiedziłam też chłopca, który pomógł siostrze zasznurować buty. Wiecie, co zrobiłam? Dałam mu serduszkową gwiazdkę i wiecie co? Te gwiazdki zbierają się na moim kanale, dlatego jeśli chcecie posłuchać więcej opowieści o miłości, przyjaźni i magicznych uczynkach, zaobserwujcie ten kanał Tala i Przyjaciele. Będziemy razem odkrywać, co to znaczy mieć dobre serduszko i jak zostać superbohaterem od pomagania. Ściskam Was z całej siły i do zobaczenia w kolejnym serduszkowym odcinku. Wasz Kwiatuszek, kocham Was.
Cześć ciekawscy, jestem Tala. Zapraszam Was, kochani, do naszych opowieści i bajkowych inspiracji i ciekawostek. Obiecuję, że nie pożałujecie. Aha, i nie zapomnijcie zaobserwować tego kanału, aby nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia znowu, pa pa!
A jeśli film się spodobał, to dajcie też lajka lub komentarz. Dziękuję!